Nie mieliśmy jeszcze okazji porozmawiać, od kiedy zostaliście rodzicami, ale po tych miesiącach już, kiedy wasze życie totalnie się odmieniło, chciałam zapytać, jak się teraz czujecie?
Doskonale.
Dobrze się czujemy. Młody jest naprawdę mega, mega wdzięcznym dzieckiem, bardzo pogodnym.
Zresztą dzisiaj rano byliśmy u was.
Byliśmy w Dzień Dobry TVN.
Młody spał sobie w garderobie.
Nie w garderobie, tylko w make-upowni.
Make-upowni.
I naprawdę to jest super, naprawdę nam się trafił perfekt egzemplarz, no ale wiadomo, że przy takim małym dziecku i tak to zmęczenie jednak zawsze gdzieś tam jest, więc no na pewno jesteśmy.
Nie wyglądasz, kochanie, wyglądasz tak rzeźko, jak zorza o poranku.
Ty również. Ale tak, no myślę, że i tak jesteśmy trochę przemęczeni na pewno, dlatego Marcin już chce kolejne, ja na razie jeszcze chciałabym poczekać i to tak sobie wszystko płynie, a w międzyczasie trafiają się takie fajne projekty, więc generalnie daje nam, że tak powiem, żyć, nie? To nie jest tak, że my siedzimy tylko w domu, wychodzimy też z nim dużo, więc to jest super.
Ale odnoszę takie wrażenie, że razem zajmujecie się maleństwem, czyli nie ma takiego stricte podziału obowiązków, ty robisz to, ty robisz tamto, tylko po prostu wymieniacie się, jesteście w tym razem, wspólnie.
Tak, tak, jak najbardziej, no wiadomo, jak jestem, powiedzmy, ja częściej z młodym w nocy, no Marcin w dzień, ale zdarza się tak, że na przykład Marcin bierze Romeo do spania i śpi z nim też, więc jakby no wymieniamy się na tyle, żebyśmy mogli po prostu normalnie potem funkcjonować w ciągu dnia na przykład.
Tak, potwierdzam, tak. Zgadzam się z przedmówczynią. <laughs>